Cześć, dzień dobry, to jest vlog nieletnich. Musimy wchodzić, bo już jesteśmy spóźnieni właśnie, ale wchodzimy. Ja zaczynam i zaraz potem już nie będę ja gadał. Ojej, już jest teraz muzyka, obserwują mnie wszyscy, to jest mega niekomfortowa sytuacja. Ja nazywam się Jonasz Błajet, a to jest pierwszy vlog w tym roku szkolnym na kanale NIEletni K pięć N. Jesteśmy na konferencji Eldorado, która odbywa się w Poznaniu. Zapraszam. Wow! Weszliśmy właśnie na salę, to jest sala w szkole Króla, Króla Dawida, w której pracuję od dwa tysiące osiemnastego roku, jeszcze ani razu tutaj w ogóle nie byłem w tym miejscu. Jak widać, nasza młodzież jest liczna i usiadła z przodu. Zaproszę, zapytam się tego pana, który jest członkiem Kościoła katolickiego, jak nastawienia.
Super, mam nadzieję, że będzie wspomniałem tutaj o świętych.
Dobra, bo się zaczyna, zaczyna się, do widzenia. <laughs> Zaczynamy.
Choosing you now, my heart is set. Your voice forever renews my strength, my strength.
A ty kręcisz vloga?
Okej. Tak, no.
Ja oglądałem tego waszego vloga poprzedniego z pokoju.
I co, podobało ci się, tak?
Yy, nie.
A to przykro, wiesz?
Nie, był spoko, a to ty kręciłeś też?
Mm, to zależy, no. Czasami.
Pozdrawiam siebie z przyszłości.
Wy nie macie grupki teraz?
Już skończyliśmy.
Szybcy jesteście. Dobra, drugie pytanie, drugie pytanie.
Szybciej.
A będzie vlog, czy będzie taki filmik?
No tak, filmik.
A to zapraszamy do naszego klubu.
Dwugodzinny filmik. Dwugodzinny filmik, no.
Bo jak już siedzisz, to byś się co wypowiedział może, a jak nie, to...
No to pa. Tak, skończyliśmy. No, szybcy jesteśmy.
My jeszcze nie skończyliśmy.
No dobrze, już wam nie przeszkadzam.
Napisano o was książkę, więc jakby co jeszcze może być lepszego. Ale i tak chcielibyśmy was poznać i usłyszeć od was parę
Wędrowniczy tryb życia i mieszkam tam, gdzie Bóg mnie wyśle. Tak, tak, ciekawe dosyć. Bardzo generalnie lubię pływać. Ciekawostką, ciekawostką o mnie jest to, że, że potrafię wejść w bardzo ciekawą relację z dużymi zwierzętami morskimi.
Super. Dowiemy się o tym więcej na pewno. Daniel, to w takim razie coś o tobie.
No, ja jestem Daniel, ja niestety zostałem uprowadzony z moim ludem do Babilonu, ale tam zostałem wybrany na to, żeby tam usługiwać, jestem zarządcą.
Dla mnie bezsilność to jest taki moment, kiedy czuję duże wkurzenie i, i trochę nie wiem jakby co mam z nim zrobić. I to jest taki moment, kiedy rozglądam się i, i zastanawiam się, czy zrobić coś samemu, czy szukać pomocy u Boga. Taki moment, gdzie, gdzie jestem na jakimś rozdrożu i trochę nie wiem.
Dla mnie bezsilność jest wtedy, kiedy czegoś mi brakuje, czegoś nie mam, co widzę, że mają inni ludzie dookoła i bardzo się z tego cieszą, a ja tego nie mam i czuję się taka opuszczona i ja sama nie mogę nic z tym zrobić, bo to jest poza moją mocą.
Okej, więc pierwsze pytanie do ciebie. Jakiej presji otoczenia doświadczyłeś i czy się jej poddałeś?
Wow, jestem zaskoczony, że tak bardzo chcecie usłyszeć moją historię. Chętnie się z nią z wami podzielę, jest naprawdę ciekawa. Presja otoczenia. No tutaj by można było zacząć od samych początków. No właśnie mój lud został uciśniony niestety przez Babilon, ale myślę, że taką osobistą bardziej takim doświadczeniem uciśnienia no to było, jak wydano prawo, w którym nie mogłem modlić się do mojego Boga, tylko nakazano mi modlić się do króla, ale ja uznałem, że nie będę się modlił do nikogo innego niż do mojego Boga i niestety spotkały mnie dosyć tragiczne konsekwencje z tego powodu.
Czyli modlitwa była ważną częścią twojego codziennego życia, tak?
Mhm, tak, tak.
Brakowało ci tego, jak było.
Codziennie modliłem się, myśląc o moim opuszczonym niestety przeze mnie lądzie i wypatrywałem go z okna i modliłem się do mojego Pana.
W sensie musiałem, Bóg mi kazał, ale ja stwierdziłem, że, że ucieknę i poszedłem na statek i na tym statku rozpętało, w sensie jak już wypłynęliśmy, tam w ogóle byli bardzo mili, mili ludzie na tym statku, no ale rozpętała się olbrzymia burza, ale oni byli na tyle mili i w ogóle na tyle gościnni, że ja sobie po prostu poszedłem spać. <laughs> Jakby trochę kryzys miałem, no sorry.
Czułeś się trochę bezsilny chyba, tak?
<laughs> Trochę się czułem bezsilny, a oni nie chcieli mnie wyrzucić, ale finalnie mnie wyrzucili. Zajumałem tam takie, ten, woreczki zapachowe, <laughs> więc sobie, bo coś czułem, że to się źle, takie choinki, coś czułem, że to się trochę źle skończy, więc byłem, byłem jakby w tej rybie i było, ogólnie nauczyłem się, że ona wydaje jakby takie, takie dźwięki, takie wibracyjne i w jakiś sposób wtedy się ze mną komunikuje.
Takie samo zrobię.
Ale to było takie miejsce, gdzie ja naprawdę czułem bardzo dużą bezsilność, bo nie byłem w stanie się z niej wydostać. Te, jakby to tak działa, że ona ma taki tam język i tak dalej. Ale no jakby samemu też nie mogłem tamtędy wypłynąć, tylko musiałem poczekać, aż coś tam wyleci. Ta woda w sensie, więc tam było ciekawie. No i finalnie po trzech dniach, kiedy trochę z Bogiem tam rozmawiałem i kiedy w jakiś sposób przyznałem się do tego, pomodliłem się do Niego, to wtedy faktycznie nagle się zrobiło i wyleciałem. I okazało się, że znalazłem się na plaży i że to było już niedaleko Niniwy.
Z tej sali.
Ważne zasady to
Fajnie spędzacie czas?
Tak.
A czemu na leżąco?
Bo możemy.
A czemu na ziemi, na podłodze?
A czemu opierasz swoje kolana na mnie?
A wam też się nudzi?
Właśnie zepsułeś nam rozmowę.
Co tu się dzieje?
Chłopaki jak zawsze manianę po prostu odwalają.
Oznaczyłem ciebie
I to jest jeden tym wszystkim.
Żenada.
No.
Jak się dzisiaj miewasz?
Dobrze.
Tak?
No.
To dobrze.
Jest okej.
Masz fajne dziurki od nosa. A ty jak się miewasz?
No i co Stachuj, co? Dobrze.
Dobrze? Też masz fajne dziurki od nosa. Jak się dzisiaj miewasz?
Wspaniale.
To bardzo dobrze.
Szczególnie z aparatem skierowanym w mój nos.
Tak?
No.
Fajnie. Jak się dzisiaj masz?
Nie, wyjdź, wyjdź.
Ewidentnie nie chcą gadać.
Ojej.
Jak się dzisiaj miewacie, dziewczyny?
Poczekaj, poczekaj.
Niewyspanie, ale ogólnie dobrze. Tylko takiego zbliżenia chyba jeszcze nigdy nie miałam.
Jest mi zimno.
Teraz y, mówię na taka plama od korektora na pewno.
Nie, nie ma.
Jest mi zimno i o, jestem niewyspana. W ogóle tragedia. I byłam jeszcze głodna, ale dali mi obiad wreszcie, więc.
To dobrze. A smakował ci? To dobrze.
Ale było w nim mięso.
To dobrze się bawcie, dziewczyny. Jak się dzisiaj miewasz?
Ja się miewam znakomicie, jestem na konferencji Eldorado, czego się bardzo cieszę, bardzo jest to imponujące. Proszę nie pokazać mojego uzębienia, bo nie jest najpiękniejsze. E, a więc tak, ja się cieszę. Panowie przed chwilą pokazali piękny stand, w ogóle szacunek. Chciałbym też tak kiedyś spróbować, ale niestety nie dane mi jest to jak na razie. To jest tutaj po prostu szkoła Adama Klimowicza, bardzo pięknie. Szacunek.
Dziękuję.
Czy usłyszałam Adama Klimowicza?
Jak się, Jak się dzisiaj miewasz?
Tak.
Adam Klimowicz. Adam Klimowicz.
Ponieważ e, naszych młodzieżówkowych vlogów jest e, właśnie został stworzony przez twojego brata.
Jest waszym idolem?
No, przez mojego brata.
Witaj.
A ten tak.
Jak się miewasz?
Zjadliśmy obiad i ja po obiedzie mam tak, że muszę trochę odleżeć. I nie miałem tej możliwości niestety, żeby odleżeć, przez co mi źle.
Rozumiem.
Jakieś pytania?
Tutaj wszyscy. My jako młodzieżówka tworzymy tą konferencję. Co oni robią? Jeremi zaraz kogoś zastrzeli.
Kuba! Kuba!
Kuba odpadł. Odpadłeś?
Zginąłem.
Zginął. Strzelaj.
Ej, yo!
To jest groźny.
Ten pan umarł i on teraz jest fotografem, ale on generalnie umarł i szukamy odpowiedzi, dlaczego umarł. Ten pan nam nie powie, dlaczego umarł, bo nie żyje. Skąd pan do nas przyjechał?
Nie chciałbyś chociażby swojego pięknego głosu tutaj umieścić w tym mikrofonie? <clears throat> Dziękujemy, bardzo dziękujemy. Chciałbym też powiedzieć, że ostatnio u nas na grupie młodzieżowej wydarzyło się mega dużo fajnych rzeczy. Na przykład pojawił się nowy związek, Ania Holub związała
Jak się gra Wiktora Clarka?
Bardzo dobrze. Można polecić tam pracę.
Co jest najtrudniejsze w wczuciu się w tą postać?
Nieznajomość tekstu na pewno, wiesz? No tak ci szczerze powiem, jakbym potrafił tekst, to na pewno bym, by mi to dobrze poszło, nie?
Jakie są pana przemyślenia na temat odmieniania słowa umarły?
Umarłość to jest bardzo ciekawa rzecz, nie?
Pani Zuzanno, poważne pytanie. Co pani wniosła do rozwiązania jakiejkolwiek z zagadek, które nas tutaj się pojawiły przed nami?
Tyle samo, co Jonasz Błajet. Dziękuję.
Nie, ja zgadłem Eldorado.
Aha, a to przypadkiem. Tu dziewczyny działają bardzo dobrze w naszej grupie. Ja jestem po prostu, wspieram. Zostaw to. Wspieram.
Ale w ogóle to dziennikarz trzyma mikrofon, dlatego
No właśnie, <laughs> nie wiem, został mi odebrany.
ja zapraszam na warsztaty dziennikarskie.
Czy może pan nam sprzedać poradę, jak wyhodować takiego pięknego wąsa? Piękny, piękny.
Teraz uzyskałem głos.
O!
O, o.
To w takim razie może pan odpowiedzieć na pytanie.
Które?
Co pan myśli o mieszkaniu w żołądku wieloryba?
Moim zdaniem to nie jest tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, to właśnie takie wieloryby. On, w sensie, one mają takie ciekawe, powiedzmy, wnętrze, ciekawe...
Okej, boomer.
Niestety musimy już uciekać. Witamy, panie Mariuszu.
Witam, jestem bardzo zaskoczony.
Yy, tutaj u nas na naszej konferencji pojawiło się bardzo ważne pytanie, a mianowicie zastanawiamy się, jak wysoki jest komfort mieszkania w brzuchu wieloryba.
Szczęśliwy oczywiście. Tak? Oj, na pewno jest wilgotno, ciemno i ciasno.
Dzisiaj nam prorok Jonasz nam mówił, że było bardzo wygodnie i jest parę wolnych pokoi. I czynsz podobno jest bardzo korzystny, a w tych czasach ma to duże znaczenie.
No ale tam, ja z tego co wiem, to tam drżał ostro, także ja nie wiem, cały czas się modlił i był przerażony, także ja nie wiem, jak z tym czynszem tam, z, z jakiego powodu tam drżał, czy z czynszu, czy ze strachu, nie wiem, ale możliwe, no.
Ja myślę, że najlepszą odpowiedzią, żeby się tego dowiedzieć, to jest czytanie księgi Jonasza.
Oczywiście, oczywiście, czyli księgi, którą Jonasz sobie kupił. Tak jest.
<laughs> Tak, tak jest. Co pan tutaj robi i czym się pan zajmuje?
A co? O. Nie wiem sam, nie, chociaż wiem. Przyszedłem poprowadzić warsztat w zasadzie o ewangelizacji z pasją, ogłoszeniu z pasją, a, a zajmuję się tym, że jestem misjonarzem i ewangelistą przede wszystkim. Dlatego się tym dzielę.
No, świetnie. Widziałem, że jest parę osób tam zapisanych na warsztat. Ja sam zresztą zwrócił moją uwagę, ale niestety karate wygrało. Mnie przekonała bardziej.
No ale karate, karate, a siekierka siekierką, jak to mówią.
Czy może pani opowiedzieć jakiś żart?
Nie. No dobra. Czym się różni człowiek od ryby?
Nie wiem.
Człowiek czuje ból, a ryba ból, ból, ból.
Ej, ten żart jest niesamowity. Dziękujemy pani Aniu, że się z nami podzieliłaś tym pięknym żartem.
Dajesz, stara.
E, no dobrze, tak więc e, historia rozpoczyna się od scenki morderstwa, ale ogólnie chodzi w tym o to, że matka skłamała, że kochała swojego męża, mimo że się dowiedzieliśmy później, że go zdradzała. Jej motywem było tak naprawdę dostanie spadku oraz uwolnienie się od męża. Natomiast młodszy syn miał motyw taki, że ojciec nie chciał mu przekazać firmy.
I dlatego chciał usunąć starszego brata.
tak, Tak, y, próbował, próbował go usunąć w ten sposób, że powiedział, że zgubił sztylet z firmy Fabo czy coś takiego. E, no i nam to zaznaczył dosyć wyraźnie.
Lećcie na aulę teraz, bo teraz zaraz będziemy, będziemy mieć warsztaty. Dzięki, dzięki. Zapraszam tu na środek.
O, o. Nie ma no ładnie.
To nie ma nagrody, to przechodzi na noc. Ja
I jestem nawet już dziennikarzem wykształconym, to znaczy się skończyłem dziennikarstwo i komunikację społeczną. Mogę, mogę dziękuję. Możemy, obydwie rzeczy są całkiem w porządku, bo jest to rzeczywiście prawda, że wielu dziennikarzy manipuluje i na tej stronie w zasadzie pojawiają się na bieżąco jakieś rzeczy typu, nie wiem, zobaczyliście dziwny filmik w internecie, nie wiecie, czy jest prawdą, jest duża szansa, że oni go weryfikują i oni sprawdzają w wielu źródłach. Bo podstawową zasadą dziennikarstwa jest to, żeby też sprawdzić w dwóch źródłach co najmniej.
Jak dostaniecie te materiały i się rozejdziecie, możecie się rozejść e, wszędzie na tym piętrze i na tym na dole, możecie też wchodzić do tych sal.
Daj glizę właśnie zeszło.
Słoiki są sympatyczne. Można z nich potem zrobić dżem.
Bo Jezus własne życie. O przyjdźcie, o przyjdźcie do tronu, w ramiona Ojciec weźmie.
Otaczasz mnie dobrem, nigdy nie Nigdy nie rozmyślisz się, otaczasz mnie dobrem, otaczasz mnie dobrem.
Dobry wieczór.
Nie, bo ja się... No chyba sobie żartuję. Nie, nie. Ej, a gdzie jest reszta? Halo? Nieletni K pięć N, czekamy tutaj! Cześć! Cześć! Uhu, jesteśmy crazy! Dziękujemy za waszą służbę. Uwaga, jeśli chodzi o nocleg, to chłopaki rozstawiają swoje karimaty i śpiwory w tej sali dwadzieścia trzy. Dziewczyny w sali... Hej, pa, ty! Tak. Dziewczyny...
My tak zawsze gramy, że jest jakaś gra i my gramy, nie?
To jest ta ułożona i porządna rodzina.
I tak gram. Wiecie, już mnóstwo razy. Po czym przychodzi Benek, bierze tą instrukcję, zaczynamy grać, my nie, no tak się nie gra. I nas poprawia. I później my się wkurzamy, bo mamy takie kurde, no przecież była taka dobra gra.
Niestety, ale podczas gier w planszówek napotkaliśmy na problem, ponieważ Stanley the Owl ma problem z graniem w grę Sen, nie rozumie jej zasad i doszedłem do tego, że poczekaj chwilę, że musisz mieć albo poniżej osiem, nic w ogóle nie widać, albo powyżej sto osiem lat, ale jednak, jak się okazało...
Tutaj jest u góry matematyczne działanie, które wykonałem, żeby dowiedzieć się, czy na pewno jestem w odpowiednim wieku, żeby grać w tę grę.
Okej, jesteś, ale pojawił się inny problem.
Okazuje się, że to są.
Pojawił się inny problem. Proszę, do jakiego wieku...
No nie, ale czekaj, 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 bo to jest nowa, nowa...
do ja... Tak.
To jest osiem minus sto osiem lat, czyli trzeba mieć minus
Stachu to już trochę jest suche teraz, wiesz?
No, zacząłeś.
E, Ania, do jakiego wieku można być na tej konferencji?
Do jakiego wieku?
Tak.
Nie.
Ojej, to moim zdaniem...
Nie, ale to jest w regulaminie tutaj napisane.
Ale mnie wrąbałeś teraz.
Albo taki wiek, albo lider młodzieżówki. Ile masz lat?
Ale mnie wrąbałeś teraz.
Ile masz lat? Ile tam? Pokaż, pokaż obliczenie.
ja tutaj... Ja tutaj jestem jako opiekun niepełnosprawnej osoby Piotra Zaborowskiego. Muszę go wspierać, bo nie, nie poradzę sobie.
A Jonasz? Jonasz, a ile ty masz lat?
Ale ja jestem liderem młodzieżowym. A liderzy byli, są zezwoleni, a Stachu akurat...
Ja, ja zostałem tutaj zaproszony, żeby wypowiedzieć się jako prorok Daniel w...
O, a dobra, to rozpykałeś. Ale większy problem jest... Kurczę, nie ma tu żadnego kogoś, z kim jest problem. A Oskar ma już dwadzieścia... Nie, dziewiętnaście.
Oskar ma dziewiętnaście.
Oskar właśnie przegrał na ręce ze Szczepanem.
Naprawdę? Nie dziwi mnie to.
Trzyż.
Ale przyszedł przystojny mężczyzna.
W tradycyjnej czapce nepalskiej.
Ej, to co ja robię?
Dobrze jest.
Dobrze jest. Super, Kuba. Łódź nie istnieje.
No jeżeli Agata wymieni kartę, no to ja muszę wymienić, nie mogę mieć włożonej.
No tak, ale Ilka ty włożyłaś.
Niestety, ale niektórzy lubią oszukiwać.
Tak. Dobra, czyli od teraz robimy coś takiego, że jeżeli się wymieni.
Jagoda Wodniczak nakryła na oszustwie Annę Klimowicz.
To Jonasz, zrobimy tak, że jeszcze możesz zastosować stare zasady, które nie są prawdziwe, a od teraz...
Dziękuję, czuję się sprawiedliwie.
A to nie chcemy po prostu każdy sobie wykładać, bo wtedy się pomieszamy.
To teraz...
Że Jagoda dla każdego.
Dobrze, ja, to, ja bym, to ja bym chciał wymienić.
Okej, no.
Hmm. Nie! Jonasz Błajet. Ja nie biorę. No, I wygrałem grę właśnie.
I teraz...
Czy jest coś takiego, że jak ktoś zrobi, to jesteś automatycznie odpodniecony? Że takie życie...
Co mnie automatycznie odrzuca?
No, jakieś red
Dowiedzmy się, widzowie, proszę.
Jak ktoś je mięso.
Mocne słowa.
Ja mam pytanie, uwaga.
Ja dziękuję tej grze, ja dziękuję.
Co to znaczy dla ciebie żyć dobrym życiem?
O!
Jakieś nie, dziwne, nie, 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 jakieś dziwne reklamy wyskoczyły. Ja bym tak przyszedł na
Ania to odpowiedział
Janusz,
a wiesz, że te reklamy są pewnie spersonalizowane pod ciebie?
Nie mogę się skupić.
Zuzia, no jedno pytanie wylosuj. No, Zuza, weźcie jej ten telefon po prostu.
Zuza!
Co czasami ludzie robią zazwyczaj ter w teraźniejszości? Co myślisz? <laughs> Nie mam siły na tłumaczenie.
No, ja, ja, ja ja mogę.
nie, bo ja, Nie, bo ja mogę też, ale... Znaczy żyć, żyć dobrym życiem, tak? Ja uważam, że to jest żyć takim życiem, w którym odczuwamy satysfakcję. Jeśli mógłbyś zmienić długość każdego dnia... Tego? Ale to nawet ja nie miałem takich skojarzeń.
Czego?
Jesteście wszyscy tak zboczeni po prostu.
Czego?
Najbardziej z Kubą Robakowskim. Pokaż tego pana, pokaż tego. Proszę. Możesz zmienić, dodać godziny albo usunąć doby.
No.
To ile byś, to ile byś jakby zmienił tego, żeby było dla ciebie perfekcyjna długość dnia? Dnia.
Dodałbym trochę.
Ile?
Trzy godziny.
Trzy godziny, dwadzieścia siedem godzin wytrwał dzień.
Fajnie.
Okej.
Noc, żeby noc dłużej trwała.
Noc dłużej trwała. No i super. Pytanie do Kuby Robakowskiego. Ale dlaczego to jest cały czas na mnie skierowane? Pytanie do Kuby Robakowskiego. Czy jest coś takiego, coś specjalnego, co cię podnosi na duchu, jakoś tak cię motywuje, kiedy czujesz się smutny i co to jest?
Głębokie pytanie.
Wszyscy mają głębokie.
No, ciężkie.
Idziemy spać.
Nie!
Jeszcze nie. Nie, nie pozwalam. Jak jest widać, jest mega grzecznie tu. Także do zobaczenia jutro.
Witamy Was w następnym dniu. Oto rozbudzenie.
Dzień dobry, panie Stanisławie.
Odda to.
<laughs> Ja chciałabym zapytać o to, co się działo dzisiaj w nocy, ze względu na to, że ja jestem prawie blisko trzydziestki, co niektórzy również tutaj są i myślę, że potwierdzą, że około trzydziestki chodzi się spać, dlatego wróciłam do, do domu. I chciałabym zapytać Stanisława, który został tutaj na noc, co się działo?
Oficjalna wersja wydarzeń jest taka, że o godzinie dwudziestej trzeciej poszliśmy spać i po prostu śniły nam się bardzo dziwne sny o tym, że robiliśmy bardzo dziwne rzeczy. Ale to były tylko sny, tak naprawdę nie robiliśmy tych rzeczy.
Kłamie.
Pomidor.
Mam na to różne zdjęcia, które dostałam o drugiej, trzeciej, czwartej w nocy, które zobaczyłam rano. Zapytam kogoś innego, dziękuję.
Dziękuję.
Ze względu na to, że Stachu Sowa kłamał, kłamał.
Trochę dalej może. Co?
E, zapytamy tutaj o to tych panów, co się działo w nocy. Co się działo w nocy?
Ale troszkę dalej ten mikrofon.
W nocy spaliśmy.
Spaliśmy.
Tak?
Ja chciałbym pokazać tylko jedno zdjęcie, które udowodni, że Stachu Sowa kłamie.
No nie.
To właśnie robił Stachu Sowa i po prostu prawda jest taka, że on robił większość tych wszystkich dziwnych rzeczy, które się działy w nocy i teraz nie chce się przyznać.
On chce się dostać na casting jako model bielizny męskiej.
Tak, dokładnie.
Nie.
Oczywiście.
Tak, on ma naprawdę ten...
To czekajcie, czyli Stachu nie spał, a wy spaliście. Tak, a to, je, to moje pytanie, to kto zrobił zdjęcie?
Zdjęcie? No to akurat ja.
Samo.
Ale nie, Zuzia.
Samo wyzwalacz.
Nie, nie, nie.
Przepraszam.
Uważaj, bo tam jest jeszcze jedno zdjęcie.
Trzymaj. Wiem.
O nie.
E, ja udowodnię, że nie tylko Stachu Sowa kłamie. Tego...
A czemu ty masz takie w tle tutaj?
Tak, proszę bardzo. Godzina prawie pierwsza. Jonasz Błajet. Żałuj, że pojechałaś.
A tam dalej też chcesz pokazać? Co na przykład napisałaś ty?
Nie, tam dalej już nie pokażę.
Zuzia napisała, kurde, żałuję.
Nieprawda. Nieprawda?
Nie! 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 Nie!
Wie, widziałam, widziałam.
Nie!
Ja też widziałem.
No to, to się działo.
No, było bardzo spokojnie w nocy, nic się nie działo, Jeremi to może potwierdzić. Po prostu Stachu wy...
Wy nie potwierdzacie dobrze, bo wy się dogadaliście.
No dogadaliśmy się, oczywiście, że tak.
O czym się mieliśmy dogadać?
No nie wiem.
Wszystko było spokojnie.
Ja bym chciał, że wszelkie potencjalnie zachowania, które się pojawiły, były konsultowane z naszym zaprzyjaźnionym prokuratorem, który poinformował mnie, iż wszystko jest legalne. Po prostu.
Dziękuję.
I tyle.
Okej, okej.
Że Mateusz uznał, że są legalne nasze działania.
No tak, tak, Wszystko było legalne.
Tak.
Chciałam cię zapytać, co się działo w nocy?
Nie, ja nie.
Pomocy.
I to już akurat nie było legalne, bo...
Tak, nie mogę, nie mogę.
Ale Piotrek spał w domu.
Ale, no właśnie.
A Oskar, no, no to się działo.
E, słuchajcie, moi drodzy.
Dziennikarka trzyma mikrofon.
Dobra.
Ale ja, ale ja jestem teraz dziennikarzem, ja sobie sam udzielam wywiadu. Więc tak, nie mogę udzielić odpowiedzi na to pytanie ze względu na obecną aferę Pandora Gate. Z tego względu nie udzielę wywiadu, gdyż y, mógłbym wtedy ponieść konsekwencje jakieś. Jeszcze nie wiem jakie, ale, ale prawdopodobnie tak.
Chcę powiedzieć, że zdjęcia były pokazane publicznie.
Ja mam nawet jedno zdjęcie. Nie, no nie pokażę, nie, nie wolno.
Pokaż, pokaż. Nie?
Ale ja mam swoje własne.
Aha, no pokaż.
Ale przyłapani tutaj na gorącym uczynku.
<laughs> To tego nie widziałam akurat. To nie, to nie to. To nie to.
Niestety ucięło Jonasza.
Ucięło. Ucięło Jonasza, okej. Okay. Tego nie pokażemy akurat, ale dziękuję bardzo. Mamy pytanie. Dowiedzieliśmy się, że chłopacy spali bez koszulki. Czy dziewczyny też spały bez koszulki?
Może, nie zaprzeczę, nie potwierdzę.
Tak.
Powiem, że dużo może być chorych teraz.
Okej, Ania, jak u ciebie?
Ja zgadzam się z moją przedmówczynią. Uważam, ja się wstrzymuję od zeznań.
Czy ktoś z was, bo wszyscy tutaj spaliście, ktoś chciałby powiedzieć, odpowiedzieć na pytanie, jak było w nocy? Natan.
Natan przed chwilą nam wyznał mega ciekawą rzecz. Jak się obudził?
Co? <laughs> Dobra, w nocy było zimno. W nocy...
W jakim stroju się obudziłeś, Natan?
Okej. W nocy poszedłem spać w koszulce, a obudziłem się w bluzie.
Nie było takiej informacji, dostaliśmy inne informacje.
Nie, dostaliście dokładnie taką samą informację, tylko się przejęzyczyłem.
Obudził się bez, tak?
Obudził się w samych gaciach, warto zaznaczyć.
Nie, się przejęzyczyłem.
Natan, pamiętasz, co ci się śniło?
E, nie, ja nie miałem snu. I to, co Inga powiedziała, to było przejęzy...
W ogóle nie spał. To wszystko była jawa.
Czyli to była rzeczywistość.
Co?
Czyli to była rzeczywistość, a nie sen, tak? To, co się wydarzyło, że... że...
Ja byłem po drugiej stronie karimaty. W sensie, chodzi mi o...
A nie on po drugiej.
Czyli ktoś był po tej drugiej, pierwszej.
W sensie inaczej. Karimaty leżały tak. Moja karimata, karimata Górala, karimata Stacha, karimata Jonasza i od karimaty Jonasza zaczynała się patologia. Karimata Jeremiego, karimata Zabora i karimata Oskara.
To już patologia, o.
I te cztery ostatnie karimaty.
To już patologia. To już patologia do kwadratu.
Co tam się w nocy nie działo? Nie, a tak na serio, to było zimno. Inka mówi głupoty.
Wszyscy tutaj potwierdzą to, co Natan mówił. Wszyscy tutaj to słyszeli.
Tak, wszyscy potwierdzą, że w nocy było zimno i...
Natan nam wszystko opowiedział, tylko teraz się wstydzi.
Ale tak naprawdę to zimno było tym, którzy byli sami, tak?
Tak, i mi było zimno.
No nie, bo gdybyś, gdyby ci było zimno, gdyby ci było zimno, to byś się obudził w bluzie faktycznie, a nie bez niej.
Nie, mi było zimno. Ja się, ja się obudziłem w bluzie i spodniach.
A Inka nie potwierdza tego.
Nie potwierdzam.
Inka, co ty robiłaś w pokoju męskim w nocy?
Dziękuję za, dziękuję, dziękuję za informację.
Jak było w waszej nocy?
Zimno.
Czyli spała sama.
Czyli spała.
Z Zosią.
Czyli spała sama.
Z Zosią. Ale i tak było zimno, Zosia mnie nie ogrzała.
Jak komuś jest zimno, to znaczy, że spał sam.
A, no dobra, no to niech, to, to jest oficjalna wersja.
Dobrze.
Ale tak naprawdę to było ciepło tobie.
Tak, mega, bo Zosia, no, zobaczcie sami.
Zosia, a u ciebie?
Zimno i twardo.
No i twardo. Wyspałyście w ogóle, czy nie?
Tak z godzinkę.
Tak, trochę tak.
Godzinkę.
No. Nie, może trochę więcej.
Ale wyglądacie dobrze, muszę wam przyznać.
A, dzięki. To do, dobry komplement. Jak my dzisiaj wstałyśmy, to myślałyśmy, że wyglądamy trochę, no, niestandardowo, bym powiedziała.
Jest dobrze. Wyglądacie tak jak ja, a ja spałam osiem godzin. Natan powiedział, jaki był rozkład kalimat na sali i powiedział, że od twojej kalimaty zaczynała się patologia. Chciałbyś to wyjaśnić?
Nie. To jest akurat nieprawda, dlatego że obok mnie jeszcze był zabor.
Tak, powiedział, że zabor i jeszcze Jeremi.
To od zabora się zaczynała patologia raczej.
A co to znaczy, że zaczynała się patologia?
A nie wiem, wydaje mi się, że Natan się trochę po prostu boi intymności. Wydaje mi się, że wszystko było w porządku, po prostu spaliśmy.
Tak, okej. Jeszcze jedno pytanie, bo doszły nas słuchy, że podobno Inka znalazła się w pokoju męskim. Czy to prawda? Dlaczego?
Wydaje mi się, że to jest fake news. No. Zaczynamy.
Zaczynamy.
Inka potwierdziła informację, że Natan spał bez koszulki.
Ej, dobra, bo się okazało, że na tym skończyły się ujęcia, w sensie nie ma więcej po prostu, nie zostały nagrane. Później, po tej sondzie, była sesja wykładowa wujka Piotra, która przyjęła się z bardzo fajnym odbiorem. No myślę, że wujku Piotrze dałeś radę zdecydowanie, co pewnie tam osoby siedzące na sali potwierdzą zdecydowanie. Potem już było pakowanie się, zbieranie rzeczy, ostatnie grupowe zdjęcie i tak dalej. Po prostu było duże zamieszanie. Nasi reporterzy nie zdążyli zrobić ujęć, więc ja tylko chciałbym powiedzieć, że dziękuję, że oglądaliście tego vloga, dziękuję, że śledzicie kanał Nieletnika pięć N na YouTubie. No i zapraszam po więcej. Bądźcie z nami, wspierajcie nas. Dziękujemy.